Wigilia zapomnianych szeptów. Każdego roku Wigilia była dla mnie czymś magicznym. To czas, kiedy cała rodzina zasiadała przy stole, pachniało piernikami, a choinka świeciła blaskiem kolorowych lampek. W tym roku miało być inaczej. Po raz pierwszy spędzałem Wigilię sam. Rodzice wyjechali za granicę, siostra mieszkała daleko, a ja nie znalazłem czasu, by zaplanować spotkanie z przyjaciółmi. Mimo samotności postanowiłem podtrzymać tradycję. Ustawiłem choinkę, przygotowałem kilka potraw i zapaliłem świeczki. Właśnie nakładałem na talerz kuti, kiedy usłyszałem pukanie do drzwi. Było to zaskakujące, bo nie spodziewałem się nikogo. Otworzyłem drzwi, a na progu stała dziewczynka w czerwonym płaszczu i czapką naciągniętą na uszy. Jej policzki były zaczerwienione od mrozu, a oczy świeciły się jak dwie gwiazdy. Czy mogę wejść? Zapytała cichym głosem. Jest mi zimno. Zaprosiłem ją do środka, mimo że nie przypominała nikogo, kogo znałem z okolicy. Usiadła przy stole, a ja podałem jej kubek gorącej herbaty. Nie odzywała się wiele, tylko patrzyła na mnie z wyrazem czegoś, czego nie potrafiłem zrozumieć. Po chwili zauważyłem, że jej dłonie są nieskazitelnie czyste, jakby nigdy nie dotknęły ziemi, a paznokcie miała idealnie równe. Skąd się tu wzięłaś? Zapytałem. Przyszłam zobaczyć, czy pamiętasz. Jej głos był niemal szeptem. Pamiętam co? Dziewczynka uśmiechnęła się smutno i wskazała na choinkę. Spojrzałem w tamtą stronę i zauważyłem, że jeden z ornamentów migocze dziwnym, pulsującym światłem. Był to mały aniołek, ręcznie wykonany, który znajdował się w moim domu, odkąd pamiętam. Zawsze wydawał mi się nieco przerażający ze swoimi wydłużonymi skrzydłami i zbyt szerokim uśmiechem. Ten aniołek, zacząłem, ale dziewczynka mi przerwała. On cię pilnuje, ale nie zawsze jest miły. Czy pamiętasz, co się stało w zeszłą Wigilię? Serce zaczęło mi bić szybciej. W zeszłą Wigilię miał miejsce wypadek. Jechałem samochodem. Spieszyłem się na kolację do rodziców, kiedy nagle na drodze pojawiła się postać. Hamowałem, ale było za późno. Potem tylko ciemność i puste wspomnienia. To byłaś ty. Wyszeptałem. Dziewczynka kiwnęła głową. Zabrałeś mi życie, ale zostawiłam ci szansę. Tylko że niczego nie zmieniłeś.
Nadal nie słyszysz szeptów. Nagle wszystkie światła w domu zgasły, a aniołek na choince zaświecił oślepiającym blaskiem. Usłyszałem setki głosów, jakby zza ścian docierały do mnie echa niezrozumiałych słów. Dziewczynka wstała i podeszła do mnie. Teraz będziesz ich słuchał na zawsze. Zanim zdążyłem coś powiedzieć, jej postać rozpłynęła się w powietrzu. Świąteczne ozdoby na choince zaczęły wydawać dźwięki, ciche szeptanie, które z każdą sekundą narastało. Próbowałem zatkać uszy, ale głosy przenikały mnie na wskroś. Gdy nadszedł poranek, choinka leżała przewrócona, a ja siedziałem na podłodze, wpatrując się w pustą przestrzeń. Szeptanie nie ustawało. Od tamtej pory każda wigilia to dla mnie czas, gdy słyszane głosy tych, których życia zostały przerwane. Nie mogę uciec. Nie mogę zapomnieć. A aniołek na choince. Jego oczy patrzą teraz prosto na mnie.